Cześć, w tym filmie opowiem Wam o tym, co możecie zrobić, jeśli doświadczacie częstych mdłości. Jest to taki bardzo denerwujący objaw chęci wymiotowania, który jednak nie zawsze wymiotami się kończy, ale może nam znacząco obniżyć samopoczucie i jakość życia i nierzadko jest to objaw jakiegoś zaburzenia czy choroby, z którą można coś zrobić i można poprawić swoje samopoczucie. Opowiem właśnie o tym, czego to może być objaw, jak możemy sobie radzić z mdłościami, czy są jakieś sposoby i triki, które mogą nam w tym pomóc. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetyczką kliniczną. Na co dzień pracuję z pacjentami z dolegliwościami żołądkowymi i jelitowymi, dlatego mdłości to jest bardzo częsty objaw w moim gabinecie. Więc jeśli potrzebujecie indywidualnego wsparcia dietetycznego, to zachęcam Was do umówienia się na wizytę indywidualną. Możecie to zrobić przez stronę, którą podsyłam w linku, a tymczasem zapraszam Was do obejrzenia całego filmu. Jeśli mdłości występują u Was od kilku czy kilkudziesięciu godzin, to może mieć to przyczynę w infekcji przewodu pokarmowego, bakteryjnej lub wirusowej. Zdecydowanie warto udać się do lekarza, ponieważ w niektórych przypadkach konieczne są dalsze badania i wprowadzenie antybiotyków. Pamiętajcie wtedy o nawadnianiu się, jeśli mdłościom towarzyszą wymioty. No i mam nadzieję, że mdłości miną u Was szybko. W tym filmie też wytłumaczę, co można pod kątem diety czy suplementacji, czy różnych dodatków zrobić, żeby te mdłości trochę ustały. Natomiast jeśli mdłości występują u Was przez dłuższy czas, na przykład kilka razy w tygodniu albo codziennie od kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu dni, to może mieć to przyczyny chorobowe. Jeśli chodzi o choroby, które mogą objawiać się mdłościami, to jest to między innymi zespół jelita drażliwego, choroba wrzodowa żołądka, zapalenie żołądka, ale także inne choroby zapalne przewodu pokarmowego, nietolerancja histaminy, a także SIBO. Jeśli towarzyszy Wam też na przykład częsta zgaga czy ból gardła, to być może macie też chorobę refluksową przełyku. I ogólnie jeśli chodzi o te wymienione choroby, opowiem za chwilkę o tym, co możecie zrobić pod kątem diagnostyki, żeby sprawdzić, w którym kierunku iść. Też o części z tych chorób mam już filmy, na przykład o nietolerancji histaminy czy o SIBO, także linki tutaj podsyłam, ale też w opisie do tego filmu. Niektóre leki również mogą powodować mdłości, szczególnie takie, które wymagają pewnego czasu takiego przystosowawczego, na przykład metformina, która jest lekiem przeciwcukrzycowym, albo też leki przeciwdepresyjne S S R I. Mdłości mogą pojawiać się także w ciąży i przy leczeniu chorób nowotworowych poprzez chemioterapię i radioterapię. Jeśli zauważacie, że mdłości występują w szczególności w sytuacjach bardzo stresowych, to mogą mieć one wyłącznie podłoże emocjonalne, takie jak niepokój, stres czy stany depresyjne, ale nie zawsze jest to równoznaczne, ponieważ przy zapaleniu żołądka na przykład te dolegliwości związane z zapaleniem żołądka mogą się nasilać po prostu w wyniku stresu, więc jeśli jest to związane ze stresem, to nie zawsze tak jest, że za tym nie kryje się jakieś zaburzenie czy choroba i myślę, że mimo to warto podejmować dalszą diagnostykę, żeby sprawdzić, czy przypadkiem właśnie nie macie jakiegoś współistniejącego zaburzenia czy choroby.
Co ciekawe, za powstawanie tego uczucia mdłości odpowiada przede wszystkim nasza oś jelito-mózg i w szczególności tutaj jej ważny element, czyli nerw błędny, który odpowiada za komunikację naszego mózgu z jelitami. No i właśnie też dlatego te uczucie mdłości może się pojawiać w takich bardzo, bardzo stresujących momentach. Wtedy ta oś rzeczywiście mocno pracuje i daje nam o sobie znać, że nasz przewód pokarmowy odczuwa bardzo mocno to, co dzieje się w naszej głowie. Jeśli chodzi o badania diagnostyczne, jakie warto zrobić w przypadku występujących mdłości, to zdecydowanie zachęcam do omówienia tego z Waszym lekarzem, ponieważ w zależności od tego, jakie macie jeszcze inne symptomy, jaką macie dietę, jakie macie stosowane leki, no to też ta diagnostyka będzie trochę inna. Teraz opowiem tak ogólnie, jakie badania mniej więcej można wykonać w niektórych przypadkach. Przykładowo, jeśli te mdłości pojawiły się nagle, to warto zdecydować się na przykład na badania w kierunku pasożytów w kale. To badanie wykonuje się najlepiej trzykrotnie, żeby mieć pewność, że jeśli są te pasożyty, to rzeczywiście, no, a właściwie wyższą szansę na to, że się tam pojawią. Można też zrobić posiew kału, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie ma w tym kale takich patogennych bakterii, jak na przykład salmonella. Dobrze jest też wykonać badanie kreatyniny i mocznika w celu oceny pracy nerek, a także enzymy wątrobowe w celu oceny pracy wątroby. Badanie białka C R P też może nam pomóc w diagnostyce, ponieważ jeśli będzie podwyższone, może to świadczyć właśnie o jakimś silnym stanie zapalnym i też dać nam informację, która będzie potrzebna do dalszej diagnostyki. Jeśli mdłości utrzymują się przez dłuższy czas, to tutaj no, może być rzeczywiście potrzebne badanie gastroskopii, najlepiej takie, które też jednocześnie powie nam, czy nie mamy zakażenia Helicobacter pylori. A jeśli towarzyszą Wam też inne dolegliwości jelitowe, to warto zastanowić się nad testem na SIBO, podsyłam Wam tutaj film o tym teście, a także zdecydować się na badanie kalprotektyny w kale. To jest takie badanie, które wykonuje się, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie mamy ryzyka nieswoistych chorób zapalnych jelit, takie jak choroby Crohna, czy wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Jeśli ta kalprotektyna jest zdecydowanie wyższa niż norma, wtedy może być konieczna kolonoskopia. Zdecydowanie warto robić sobie obserwacje, od czego zależy to, czy mdłości są na wysokim poziomie, czy może ich w ogóle nie ma. Obserwujcie to, jakie bierzecie suplementy danego dnia, ile pijecie kawy i też innych płynów z kofeiną, czyli na przykład energy drinków, ile w ogóle płynów wypijacie, bo niekiedy mdłości mogą się pojawiać przy dużym odwodnieniu, jak dużo macie stresu, jaką macie też postawę, ponieważ różne wady postawy, zaburzenia postawy i też to, że siedzimy cały dzień, może również wpłynąć w pewien sposób na nasilenie mdłości. Obserwujcie też to, jaką macie dietę, czy przypadkiem mdłości nie pojawiają się po konkretnych produktach. Mogą być to produkty, które działają podrażniająco na żołądek i przewód pokarmowy, przykładowo ostre przyprawy albo produkty czy potrawy, które mają bardzo dużo tłuszczu. Więc jeśli po jakimś bardzo tłustym grillu doświadczacie mdłości, może to oznaczać jakieś problemy żołądkowe i po prostu oznaczać to, że żołądek sobie nie radzi z tak dużą ilością tłuszczu. Jeśli występuje u Was to bardzo okazjonalnie, to być może nie ma aż takiego problemu, ale jeśli często zdarza Wam się odczuwać mdłości po posiłku, to zdecydowanie diagnostyka byłaby potrzebna. Niekiedy picie alkoholu czy palenie tytoniu może powodować mdłości, więc też te używki przy takim objawie zdecydowanie warto by było całkowicie odstawić. W zależności od tego, jaka jest przyczyna mdłości, no to też tutaj dietetycznie trochę inaczej będziemy działać, bo przykładowo, jeśli przyczyną jest zapalenie żołądka, to polecałabym dietę łatwostrawną, podsyłam o tej diecie cały film. Jeśli jest to choroba refluksowa, no to tutaj warto by było zastosować dietę przeciwrefluksową. Też podsyłam film na ten temat, już trochę tych filmów zrobiłam, więc mogę Was odsyłać rzeczywiście w zależności od tego, jakie są przypadki i przypadłości. Jeśli z kolei jest to zespół jelita drażliwego, no to warto by było zastanowić się nad dietą low FODMAP. Jeśli jest to SIBO, to nad leczeniem i też nad dietą low FODMAP. Jeśli jest to nietolerancja histaminy, to nad dietą antyhistaminową, więc właściwie w zależności od tego, jakie jest podłoże, taka też ta dieta powinna być dostosowana do przyczyny mdłości. Jeśli jednak jesteście na drodze diagnostyki albo wiecie, że to, te mdłości są chwilowe, na przykład ze względu na przebieg ciąży czy ze względu na chemioterapię, to jest kilka takich elementów, które możecie wdrożyć na ten czas, żeby te mdłości były trochę mniej denerwującym objawem. Przede wszystkim pamiętajcie o nawodnieniu. Kobiety powinny wypijać co najmniej dwa litry płynów dziennie, mężczyźni dwa i pół litra płynów dziennie. Ta ilość płynów też powinna wzrastać wraz z temperaturą otoczenia. Jeśli są upały, to oczywiście pijcie więcej. Jeśli macie więcej aktywności fizycznej, to również ta ilość płynów, to zapotrzebowanie wzrasta. Dobrze by było też przy objawie mdłości spożywać mniejsze posiłki i bardzo powoli przeżuwać te posiłki. Wtedy troszkę odciążycie żołądek, ta treść pokarmowa będzie mogła szybciej przejść do jelita cienkiego, bo nie będzie musiał żołądek tak bardzo martwić się o rozdrabnianie tego pokarmu, więc dbajcie o dobre, dokładne żucie pokarmu. Jeśli chodzi o gotowanie przy mdłościach, to zdecydowanie zalecam otwieranie okien, zalecam też używanie przypraw, które nie mają zbyt intensywnego zapachu, albo też przypraw ziołowych, na przykład oregano, tymianek, rozmaryn, one mogą nawet działać całkiem dobrze. Dobrze jest decydować się na potrawy, które nie zawierają bardzo dużej ilości tłuszczu i też unikać smażenia, w szczególności na głębokim oleju. Takim absolutnie top produktem na mdłości jest imbir i w badaniach naukowych zwykle spożywa się go przy mdłościach w ilości jednego grama dziennie, więc możecie sobie dodawać świeży imbir na przykład do herbaty, do wody, czy nawet do potraw. Imbir bardzo pomaga przy mdłościach, które mają różnorakie podłoża, zarówno podłoże przy chemioterapii, przy ciąży, przy zespole jelita drażliwego, przy chorobie refluksowej przełyku, więc zdecydowanie poleciłabym imbir tak naprawdę przy każdej dolegliwości. Jeśli te mdłości u Was występują, to spróbujcie imbir i zobaczycie, czy Wam w jakiś sposób pomaga. Przy chorobie refluksowej przełyku i występujących przy tej chorobie mdłościach Bardzo fajnie działają syropy z aloesu. W badaniach stosowano dziesięć mililitrów aloesu dziennie i zauważono zdecydowaną poprawę właśnie w obrębie mdłości. Kardamon to przyprawa, która wykazuje miejscowe działanie na ściany przewodu pokarmowego i w badaniach zauważono, że jeśli jest on stosowany przez kobiety w ciąży, to rzeczywiście zauważa się pozytywne efekty, zmniejszenie nudności, wymiotów, czasu trwania wymiotów w porównaniu do placebo. Jeśli chodzi o herbaty, to nie wiem jak Wy, ale ja pamiętam z mojego dzieciństwa, że zwykle przy mdłościach czy wymiotach podawało się w tamtych czasach miętę, herbatę z mięty i powiem Wam, że jeśli macie pewność, że mdłości nie mają podłoża w zapaleniu błony śluzowej żołądka, czy też jakichś stanów zapalnych w obrębie przełyku, to no, może być to dobry pomysł, ale jednak jeśli zmagacie się z chorobą refluksową, z zapaleniem żołądka, to raczej bym unikała naparów z mięty, ponieważ ona pobudza wydzielanie soków żołądkowych, no i może nasilić właściwie te objawy. Drugą herbatą, która jest stosowana przy mdłościach, to rumianek i tutaj akurat już bardziej bym ją poleciła też nawet w takich stanach zapalnych. Jest jednak tylko jedno ale, że jest ona wysoko fodmapowa, więc jeśli jesteście na diecie low FODMAP, no to rumianku pić nie możecie. Jeśli zauważacie jakąkolwiek zależność między mdłościami a stresem czy napięciem, to zdecydowanie polecałabym redukować właśnie napięcie, redukować stres, wprowadzać różne techniki relaksacyjne, techniki oddechowe w celu zmniejszenia tego napięcia, ponieważ rzeczywiście każdy stres może nasilać wszystkie dolegliwości właściwie żołądkowo-jelitowe i przy każdych chorobach żołądkowo-jelitowych warto się skupić jednocześnie, poza leczeniem farmakologicznym, czy dietetycznym, czy suplementacją, nad tym, żeby ten stres ulegał obniżeniu. Więc jeśli jeszcze nie stosujecie jakichś technik relaksacyjnych, mogą, może być też jakieś rozciąganie, ważne jest tutaj rozluźnienie Waszego ciała i wprowadzenie się w stan relaksu. Wtedy Wasze mdłości mogą zdecydowanie ulec obniżeniu. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś swoje sposoby i triki sprawdzone właśnie na mdłości, więc czekam na Wasze komentarze. Będę też bardzo wdzięczna za subskrybowanie mojego kanału. To mi naprawdę bardzo pomaga rozwijać ten kanał i zachęca mnie też oczywiście do tworzenia kolejnych filmów, więc czekam na Wasze łapki w górę, na subskrypcje, komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie.